Witam serdecznie, pokażę, jak ugotować zupę pieczarkową z ziemniakami. Do przygotowania będziemy potrzebowali pięćset gram pieczarek, pięćset mililitrów mleka, około pięćset gramów obranych ziemniaków, zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra wody, pięć łyżek śmietany, pęczek natki pietruszki, jedną cebulę, pięćdziesiąt gramów masła, sól, pieprz do smaku oraz szczyptę majeranku i szczyptę tymianku. Pieczarki kroję w półplasterki. Cebulę kroję w drobną kostkę. Umytą i osuszoną natkę pietruszki drobno siekam. Składniki na zupę mam już pokrojone. Teraz ugotuję całe ziemniaki w lekko osolonej wodzie do miękkości i odcedzę. W tym czasie, gdy ziemniaki się gotują, na patelni na rozgrzanym maśle podsmażam cebulę i pieczarki. Najpierw podsmażam samą cebulę tak przez około pięć minut, żeby się zeszkliła. Teraz do cebuli dodaję pieczarki i nadal podsmażam. Pieczarki razem z cebulą podsmażałam około dziesięć minut i zakręcam gaz. Ugotowane i odcedzone ziemniaki dokładnie rozgniatam, do rozgniecionych dodam mleko i dokładnie wymieszam. Dodaję mleko, mieszam tak, żeby powstał krem z mleka i ziemniaków. Dodaję wodę, mieszam. Dodaję podsmażoną cebulę z pieczarkami. Doprawiam solą, pieprzem oraz przyprawami. Garnek stawiam na gazie i gotuję około dziesięciu minut. Po dziesięciu minutach gotowania zupy gaz zakręcam, doprawiam jeżeli trzeba solą, dodaję pokruszony majeranek, połowę natki pietruszki oraz śmietanę i wszystko dokładnie mieszam. Zupa jest gotowa, można podawać. Na talerzu zupę posypuję natką pietruszki. Życzę smacznego.